No można powiedzieć, że zabawa fajna. Jest. Grubiutki. Fajny okoń. Jest. I zapytanie, dlaczego biorę dwie wędki, bo to jest męczarnia. Lepiej jedna wędka uniwersalna. Siedzi. Wbiłem go w drugą stronę. Jest. Siedzi. Żański klenik wraca do swojego domku. Ahoj, wędkarska brygada. Dzisiaj w końcu bez wiatru. W ostatnich dniach ciągle wiało, ciągle wiało, wiało, wiało. I jeszcze raz wiało. No i z tej okazji właśnie, że dzisiaj nie wieje, wyskakuję sobie na to Odrę, na spokojnie pochodzić w końcu. I mam nadzieję, że połowić ryby, bo ten wiatr tak dokuczał przy łowieniu na przykład ultralightem, że po prostu kiepsko się łowiło i ta przyjemność była dużo, dużo mniejsza. Więc dzisiaj mam nadzieję, że właśnie ryby będą chętne do współpracy. Co prawda pochmurno, niedawno deszczyk spadł, ale to rybom chyba nie przeszkadza, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja już wchodzę na pierwszą główkę i zaczynam łowić. Ale woda spokojna. No super, można ultralightem fajnie połowić, więc pięćdziesiąt pięć milimetrów N M. Pierwszy rzut. I zaczynamy właśnie tą odrzańską dzisiejszą przygodę. Oczywiście także mam ze sobą drugą wędkę, jakby pokazało się bolenie, klenie, może szczupaki. To także ta druga wędka mocniejsza jest i także będziemy łowić. Ale póki co ultralight, popróbuję te okonie. Może są dzisiaj chętne do współpracy. Zobaczymy, jak to będzie i mam nadzieję, że jakieś ryby wyjadą. Jest okonek. Ale maluszek. Ojej, jaki mały. Bryloczek taki malusi. Strzelił. Jest pierwsza rybka. Taka rybka. U. Hej, hej, hej. Nie wiem, ile on ma. Może z <laughs> dziesięć centymetrów. Wracaj. Jest rybka. Pada coś. <laughs> Zabolenie rzucałem, a tu chyba okoń się skusił. Tak, okonek. No i taki już przyjemniaczek. Aj. Nie skacz. Taki gagacio. Taki okonek strzelił na cykady. No boleń chodził w klatce. Ładnie się pokazywał, ganiał drobnicę. Nawet raz za cykatką podążył, ale nie trafił. Ale niestety nie udało go się ściągnąć, a więc wracam tutaj i na letko na razie po dubie i zaraz na drugą główeczkę uciekam.
Siedzi. Jest okonek. Też maluszek. Ale jest. <clears throat> Taki kajtuś strzelił. Cieszy jak najbardziej. Jest następny. Coś się zaczyna dziać. On tutaj wał przerwany, a ja będę sobie tu rzucał, bo podejrzewam, że tu jest fajny dołeczek. I może akurat jakieś okonki tutaj będą stały. Warto kilka rzutów kontrolnych oddać i sprawdzić właśnie, co tutaj w wodzie piszczy. Może jakieś okonki. Siedzi. Jest okonek. Nieduży. Mały kajtek, ale jest. Taki maluszek. Skusił się na kajtka. <laughs> Kajtek na kajtka. Wracaj. Siedzi. Jest następny okonek. Ten troszeczkę większy, ale ten ładnie strzelił. Na windę muszę go, bo to wysoko. No taki już fajniejszy jak tamten. No ten może mieć z dwadzieścia trzy cztery centymetry. Jest następny. Założyłem Enemika Motor Oli i taki strzał był dosyć mocny. Bo wcześniej te takie strzały takie naprawdę delikatne były. Stuknięcia można powiedzieć. A ten był fajny strzał. Może ten kolor bardziej kusi dzisiaj te okonie. No zobaczymy, może nie jest to taka jednorazowa sytuacja, tylko będzie więcej strzałów takich fajnych, agresywnych. Siedzi. Jest następny okonek. A taki podobny, no troszeczkę mniejszy jak ten poprzedni. Na Nemika. No taki dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa centymetry enemik. No i następny jest pasek. Uch, strzelił. Jest następny. <laughs> Ale tego mocno zaciąłem. Sam się nie spodziewałem tego. No jest, na Nemika.
I następny okonek jest. Wraca. Dostałem takie zapytanie, dlaczego biorę dwie wędki, bo to jest męczarnia. Lepiej jedna wędka uniwersalna. No tak niekoniecznie, bo ja ogólnie lubię dwie wędki. Nie jest to dla mnie żadne uciążliwe noszenie. Dwie wędeczki jeszcze akurat są ok. I tak, jedną wędkę, czyli trochę mocniejszą na klenia i na letko na bolenia muszę mieć, bo jak okonie nie biorą i się pokaże boleń, no to trzeba za tym boleniem porzucać, czy te kleniki poszukać. Jak nie bierze boleń, nie bierze kleń czy szczupak, no to ta okonióweczka zawsze jest w zapasie i można podubać, podziubać, może akurat odpalą te okonie. I dlatego właśnie te dwie wędeczki zawsze mam ze sobą. Nie jest to jakieś tam uciążliwe, żeby je nosić ze sobą, bo trzy wędki to już tak, ale dwie to jeszcze tam w miarę okej, więc co? Dwie wędeczki jak najbardziej. No to następna główka. N M się trochę zepsuł z tej strony, więc wbiłem go w drugą stronę. Powinien także kusić okonie. Więc działamy. Rzucam i szukam następnych pasków. Przydałby się jakiś większy, bo jak na razie to takie maluszki albo średniaczki, takie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery chyba największy był. Więc biorą, ale te małe. A przydałby się jakiś większy. No chociaż taki trzydziestaczek, to już by było fajnie. Fajny, przyjemny dzionek. A zobaczymy, jeszcze trochę będę łowił. Może akurat strzeli. Jest. Okonek. O, ile maluszek. Jest następny. O taki. Następny na anemika. Tak jak mówiłem, przekręciłem i działa dalej. Siedzi. Jest okonek. Nie jest duży, ale jest. O taki. Następny kajtuś okoniowy. Jest. Okonek. Następny mały. Ale jest następny. Uuu, tutaj zawalczył troszeczkę. O, jest następny. Okoniasty zbój.
Cieszy jak najbardziej. No można powiedzieć, że zabawa fajna. Okonie biorą. Zaczęły brać dobrze, no ale jak na razie to te małe. Przydałby się jakiś większy na rozgrzewkę taką. Emocje jakieś. Te małe. Dobra zakąska. Jest. Następny okonek. Też taki malusio. A nie, to nie okonek. Mały boluś. Mały boleń się skusił. <laughs> Myślałem, że to okonek. To mały bolo. Jest bolo! Hurra! Nie takich wymiarów, co bym chciał, ale jest. Jest. Jest rybka. To będzie okonek. O, nie, szczupak. Szczupak chyba. Tak? Czy boleń? Mały boleń? Czy klenik? Klenik. O, mały klenik się skusił. No proszę, taki klenik się skusił mały. Taki klenioszek się skusił. O, z trzydzieści centymetrów. No ale jest. Fajnie. Żański klenik wraca do swojego domku. No to wpadł klenik. Nawet się nie spodziewałem takiej ryby właśnie z tej okolicy. Niespodzianka. Bardziej właśnie na przelewach ich szukam. A tu klenik się złowił. trzydzieści trzy centymetry. Więc nie taki wcale maluszek. Ale jest, cieszę się. Bardzo fajnie. No, klenik już zameldował się. W sumie największa ryba dzisiaj. Jest rybka. Następna rybcia. I to będzie teraz okonek. Taki malusio. Ale jest następny. No to coś na tej klatce się dzieje. Od strony napływowej. Bo na wcześniejszych praktycznie nic się nie działo. A tutaj no coś się dzieje. Jakiś okonek, jakiś kleń. Jakiś miałem podbicie innych brań. Więc coś tutaj żeruje. Jakaś rybka. Może jakaś większa strzeli. Fajnie by było.
Jest. Jest klenik. Strzelił czy to okonek? Okonek. Ja myślałem, że klenik strzelił. A to taki okonek się skusił. No fajny. Grubiutki. Fajny okoń. A oddam kilka rzutów koło tego drzewka zwalonego. Może jakieś tu okoniki się gromadzą. Taka fajna miejscówka. Dosyć dobrze to wygląda. No ale czy tu są okonie? I, a jak są, czy chcą przynętę zassać? A to jest pytanie. No, dowiem się. Oddam kilka rzutów i zobaczę. Siedzi. Jest okonek. O, i taki fajniejszy. Tylko o, muszę go tak na windzie. Jest taki okonek. Strzelił. Następna piękna rybka. No dzisiaj rybki biorą. Nie powiem, że nie, no ale rozmiarowo no to tak średnio można powiedzieć na jeża. No ale coś się dzieje, nie narzekam. No to ja kończę na dzisiaj łowienie. Ogólnie dzisiaj Odra wypłaciła dużą ilością ryb. Niestety tych takich trochę mniejszych. Te większe niekoniecznie dzisiaj chciały, ale może innego dnia będą chciały. Więc jeszcze lato w pełni będę chodził, będę szukał tych większych ryb i może któregoś pięknego dnia okaże się, że wpadnie jakaś naprawdę przyzwoita, duża ryba. I na to liczę. Więc co? Niech moc będzie z nami z rybami. Cześć, hej, do następnego.